Stowarzyszenie Elbląg Europa realizuje swoje działania w trzech obszarach. Jest to kultura, gdzie między innymi wspieramy grupy rekonstrukcyjne wikingów. Jest to obszar wsparcia, gdzie prowadzimy szereg szkoleń, doradztwa dla organizacji pozarządowych czy grup nieformalnych oraz młodzież, który jest obszarem wspierającym różnego rodzaju inicjatywy młodzieżowe, wymiany młodzieżowe, wolontariat europejski. W ramach jednej z takich inicjatyw młodzieżowych grupa fotografików, których wspieramy, przygotowała pomysł projektu, który ukazuje w świetle dziennym, czym jest demokracja w takim życiu codziennym.
Projekt ma charakter międzynarodowy. Do projektu zaprosiliśmy między innymi dwóch partnerów z Rumunii, fotografików Elbląg Europy oraz Młodzieżową Radę Miasta.
Europe of All Citizens is very important for youth. We will organize photography workshops, consultations, Euro lessons and youth meetings.
Europe of All Citizens jest projektem wymyślonym przez młodych ludzi, którzy chcieli pokazać w prosty sposób, czym jest demokracja.